Okay, my peeps. It means people. Look, Dutch guys, they came to work on 7 and they did nothing. Nothing. But me and my colleague, today we are on a work preparation time. It's very good time. It's a lazy, crazy boy time. But people which are monteur the platform and the walls, they fucked up everything. Look, this is, you can see the frame. Huh. And it's crazy. I nawet zabrakło im płyty, znaczy zabrakło, no źle wymierzyli, no bo najlepiej jest dać dwie w całości i kawałek. Ale nikt by się nie skapnął, jakby dołożyli jeszcze jeden stelaż do tego i zrobiliby ćwiartkę płyty, tak jak zrobili tu. No ale po co? Przecież my nie myślimy, no to nie trzeba. Jest wiele takich rzeczy, o, takich jak ta sikoreczka tutaj. No jest to po prostu słabe, nie? Jest to słabe i można tam palce wpychać i wszystko. No ale okej, do rzeczy. Jakość wykonania tego przeraża mnie i mojego kolegę. Nawet jeśli będzie tutaj futryna, to i tak to trzeba zrobić też, jak już to jest zrobione. Proszę, wstawki typu zabrakło płyty, uszkodziłem płytę, no ale cóż, no mogę zrobić, nie? Całe szczęście, że na górze będzie papier, to jakoś to takoś ten zakryjemy, aczkolwiek no jest to co jest. No i widać po prostu stelaż, nie? Najzwyczajniej w świecie widać stelaż. No i tutaj tak, faza, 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 faza. No i tutaj już po co będziemy brać nową płytę, jak można zrobić tak. No ale tutaj z kolei jest fazą. Więc o co tu chodzi? Pomylili strony płyty. No ale jak już przykręcili, to niech będzie. No a mój kolega tutaj mi pomaga z tym wszystkim, żeby to zrobić. A, i teraz dla tych wszystkich Polaków. Jak myślicie, jak to teraz się będzie odbywać? No oczywiście, że najpierw siatka, a później gips. Bo jeśli bym to chciał zrobić najpierw gips, odczekać, później siatkę, później gips, później jeden raz zafiniszować, drugi raz zafiniszować. Kto wam za to zapłaci? To jest skąpy naród, oni chcą mieć to zrobione szybko. Więc proszę was, nie mówcie mi, że to powinieneś zrobić tak, to powinieneś zrobić tak. Ja nie podważam nikogo kompetencji. No ale to, co wypisujecie mi, że Tutaj się nawet płyty nie zgrywają. To, co mi wypisujecie, że no od teraz jest to, od teraz jest tamto, ja doskonale wiem. Ja doskonale wiem, że tak jest. Nie musicie być, Bóg wie, o, 2 centymetry widać, no ale to cóż, no, jest to co jest, nie? Nie musicie być tacy, że tak powiem, hejho do przodu, bo ja was szanuję za wasze kompetencje. Okej, ale jak ktoś mi mówi, no ale jak ktoś mi mówi, że powinieneś dawać to, powinieneś dawać tamto, spokojnie, ja to wiem. Jak jest dogadane, że robimy tak, to robimy tak. Jak jest powiedziane, że robimy tak, to robimy tak. I później na internetach wylewacie swoje żale. Tak się nie robi, tak się nie robi. Owszem, tak się nie robi. Tak się nie robi. No ale jak zapłacą, no to robimy. Dalej. Tutaj te płyty, które są, ta pierwsza na górze, ona się rusza, ona nawet nie jest przykręcona. Powiedziałem temu kierownikowi, weź proszę przyjdź, dokręć tą płytę, bo trzeba robić. Dobra, okej, później przyjdę. 2 dni na to czekałem. Także no jest to słabe, nie? Proszę, następny przykład. Płyta regipsowa, okej, spoko. No a tutaj co? O, chyba strony im się pomyliły. Jak mi przykro. Tutaj też. O, i tutaj też. No nieciekawie to wygląda, nieciekawie. Mój kolega co robi? Od razu nakleja siatkę, pomimo tego, że jest taka szczelina. Wiemy, najpierw trzeba wypełnić i dopiero wtedy dać siatkę czy fizelinę i wycisnąć i w ogóle, ale oni za to nie płacą. Tutaj też na tych łączeniach były szczeliny i najpierw powinno się dać uniflot czy cokolwiek, nawet Vario. Wypełnić szczelinę, później papier i w ogóle, w ogóle. Ja to wszystko wiem, ale oni za to nie zapłacą, bo oni chcą mieć to szybko. Wczoraj byłem u kobiety, która mi powiedziała, ja tobie płacę za godzinę. No tak. No dobrze, to ja sobie już posprzątam, a ty idź. No dobrze, no ale jeszcze narzędzia, jeszcze to. No to narzędzia sobie w aucie posprzątasz. No okej, no ale jeszcze pozamiatam, poszkrabię tą podłogę. Nie, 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 już idź, już idź. No bo ona wie, że było 20 minut nowej godziny. Ja i tak sobie policzę za to całą godzinę. No ale ona powiedziała, nie, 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 już idź, bo będę musiała ci za to zapłacić. No bo będzie musiała mi za to zapłacić, tak czy siak. Więc tak to się tutaj odbywa. Chałupa jest warta 750 tysięcy razem z gruntem. Okay. Tuba TapeTech. Najkrótsza z możliwych, bodajże 70 cm, 80 cm. Z końcówką do narożników zewnętrznych i wewnętrznych. Przykładamy, naciskamy, lecimy z tematem. Ona tutaj jest w tą stronę zrobiona, tak zwany bandit.
Nabieramy po prostu towar z wiaderka, nakładamy końcówkę, czy to na narożnik wewnętrzny, czy zewnętrzny. A mianowicie <clears throat> do narożników zewnętrznych używam najbardziej zaawansowanego technologicznie Columbia. Jest to na czterech kółkach. Nakładamy na tubę. Najpierw zaciągamy, nakładamy. I chodzi tutaj o to, że można wyciągać masę z tych kółek z czterech stron. A mianowicie ze strony prawej, lewej, ze środka. Przykładasz do narożnika, wyciskasz, kółka ułatwiają Ci kontrolę nad tym wszystkim i możesz robić w jedną stronę zaciągać, jak i w drugą stronę zaciągać. Są też tańsze narożniki, które mają tylko i wyłącznie możliwość z jednej strony zaciągania. Czyli robisz wszystko dookoła w kierunku zegara, ewentualnie w kierunku opposite. Dalej, chciałbym Wam powiedzieć, że te narożniki przyspieszają robotę. Są dosyć ciężkie, bo jest to ze stoku aluminium robione w Kanadzie. No ale ogółem jest spoko jak na to. Przyspiesza robotę, nie trzeba smarować i w ogóle z dwóch stron, później wyciskać i w ogóle. Ale do profesjonalnej szybkości tego wszystkiego polecam te narożniki z firmy TapeTech. Nakładasz, one tutaj mają sprężynkę, praktycznie się nie brudzisz. Przykładasz, wyciskasz góra, dół i gotowe. Do tego dajesz papier i żeby się nie męczyć, trzycalowym narożnikiem metalowym, znaczy aluminiowym, trzycalowym, biorę po prostu z tej strony do góry, wyciskam. Różnica między tymi a innymi, takimi samymi, jest, te posiadają kółka, które bardzo dobrze prowadzą. Elegancko się prowadzą po ścianie. Mają one 3 cale, 3,5 cala, przepraszam. I jest to po prostu standard. Z jednej, jak i z drugiej strony masz równomierne rozłożenie masy. Ostatnie, co chcę Wam powiedzieć, the last thing what I want to show you is używałem cały czas rolek specjalnie przeznaczonych do tego i w ogóle. No ale tak, jedne rolki są szerokie, drugie są wąskie. Narożniki są wewnętrzne, zewnętrzne, są też rozwartokątne, do środka, do zewnątrz, jak zwał, tak zwał, więc przerzuciłem się na Columbię Cobrę.
Płaciłem za nie bodajże, już teraz nie pamiętam, ale kwota jest adekwatna do jakości tych usług, które to daje. Można to rozkręcać do jakich się chce narożników, czy to takie, czy to z powrotem 90, czy to 45, czy to jakieś Bóg wie jakie. Tak samo w jedną stronę, tak samo jak i w drugą stronę. Więc w pełnym wyciśnięciu wygląda to w ten sposób. O. Tutaj tak, tutaj tak. Do góry. O, teraz przekręcamy i narożniczki możemy robić teraz w ten sposób. Elegancko. Duże dwie rolki do szerokich narożników i małe do tych małych aluminiowych flex cornerów. Tak samo do tej taśmy tough tape, czy jak wy to tam nazywacie, bo tutaj akurat mamy inną. No i przede wszystkim najważniejsze, może się ustawić całkiem na płasko i wszystkie, co są na suficie, możesz sobie ładnie to rolować. Wszystkie narożniki, rzecz jasna, bo takich też znam miglanców, co dają narożniki na sufit.